Ziemniak, brzydka szesnastka challenge, lecimy. Było to dawno temu, kiedy wszyscy zobaczyli, że na moim starym kanale pokazałem właśnie je. Przekonaliście mnie śmiecie, że potrafię sprzedać się, bo miałem wtedy dziesiątkę i przekląłem przy tacie. Teraz nadszedł nowy okres, nowy czas i nowe życie. Ziemniak Team jest przyszłością YouTube'a. Jeżeli nie wierzysz do mnie, no to sprawdź mnie na fejsie. Jakbyś mnie nie znalazł, no to szkoda. Lubię cię, ty lubisz mnie, a ja lubię ją, lecz nie musisz wiedzieć, że to jest mój klon, ej. Lecę prosto z mostu, nie przejmuję niczym się, nawet problemami z sądem i kuratorem. Wciąż przyglądasz życiu się tu jak jakiś Tede, a ja ci nie daję szans tu na zwykłe zgładzenie. Byłoby to lojalne, walić lojalność, Jolka jest nielojalna, a ma lojalna. Wiesz komu pomóc dziś, wolisz być jak dzik. Czy może lepiej mieć drużynę, która chwali się Gucci? Kto mnie straszył i wciąż straszy, właśnie zestrasz się. Gówniany był ten wers. Ale teraz, kiedy wiem, co dokładnie poprawić mam, czas na nominacje, które właśnie mówię wam. Mular, dzięki za nominację, a ja nominuję kolejno. Jeden komunistę, Karol Bierak, wiesz o co chodzi. Dwa Shax, Shadow, Skwanyy, nie wiem dokładnie, ty również wiesz o co chodzi. I Unicorn, Ghost, Unicorn oczywiście, Łyko. I na koniec specjalna nominacja leci do Marzika. Tak, do Marziki. No i to była moja brzydka szesnastka challenge. Cześć!